Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na lekcji numer 2. O czym ja tu w ogóle mówię i jakie poruszam tematy? Na pierwszej lekcji mówiliśmy sobie o pewności siebie, jak budować swoją wartość, jak wzmacniać tą pewność siebie w sobie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak podnosić swoje wibracje i jak wdrażać nowe nawyki, żeby te wibracje po prostu w nas były cały czas wysoko, cały czas trzymać ten właściwy poziom tych wibracji, ale żeby to zrozumieć, jakie to są nawyki i co można zrobić, żeby utrzymywać ten wysoki poziom, to trzeba najpierw zrozumieć w ogóle, czym są wibracje. I ja chciałabym dzisiaj dotknąć tego tematu po to, bo wiem, że niektóre osoby mają problem w ogóle z zrozumieniem tego, czym te wibracje są. To nie jest takie oczywiste. Dlatego chciałabym dzisiaj zacząć od takiego najprostszego wyjaśnienia na temat wibracji i potem sobie przejdziemy oczywiście dalej w głąb tego tematu. Na początku tym osobom, które mnie nie znają, chciałabym powiedzieć taką oto rzecz, że jestem mentorką duchową i w swojej pracy opieram się głównie na astrologii, na cyklach księżycowych, na numerologii, na kodach podświadomości. Studiowałam między innymi astrologię w studium psychologii psychotronicznej, a astrobrandingu uczyłam się za oceanem, ponieważ w Polsce nie było tutaj możliwości. Dzięki rozwojowi duchowemu zamieniłam 15 lat pracy w korporacji na pracę mentora duchowego, w której mam 20-letnie doświadczenie 1 na 1 i kobiet do tego, żeby wiedziały, że największym potencjałem są one same i że prawdziwym luksusem w życiu jest zarabianie na byciu sobą, bycie sobą. No ale żeby dojść z tego punktu A, jakikolwiek to jest punkt, czy to jest praca dla kogoś, czy to jest, nie wiem, brak pracy, czy może brak określenia tych pasji, co jest moją mocną stroną. I żeby dojść od tego punktu A do punktu B, którym jest właśnie ta praca z pasją, praca marzeń, praca, która daje nam radość i satysfakcję, to musimy przejść życiową transformację. I ja właśnie uczę, jak to zrobić. W tej drodze transformacyjnej wykorzystuję głównie narzędzie astrologii, które jest fenomenalne, fantastyczne, używane od czasów starożytności już w zasadzie, więc rzeczywiście ta astrologia ma naprawdę dużą, dużą moc i ja tego uczę i uczę też, jak tą transformację przejść z tego zwątpienia, chaosu do tego punktu, gdzie odnajdujemy siebie na nowo. Dobrze, to przejdźmy do tego tematu dzisiaj, tej lekcji drugiej, która jest częścią tej całej naszej transformacyjnej podróży. I chciałabym dzisiaj Wam przede wszystkim powiedzieć o tym, czym w ogóle są te wibracje, bo wiem, że wiele osób ma problem właśnie, żeby samą definicję może nie zrozumieć, ale po prostu znaleźć. I słuchajcie, przede wszystkim musimy spojrzeć na człowieka w kategoriach energii. Czyli to, co pierwsze, co bym chciała Wam powiedzieć, to to, że człowiek to nie ciało, które żyje przez całe życie, obumiera i to jest koniec jego drogi, tylko jest zupełnie inaczej, odwrotnie. Człowiek to jest przede wszystkim energia uwięziona w ciele. Czyli wszystko tak naprawdę wokół nas powinno być rozpatrywane w kategoriach energii. Wszystko, co nas otacza, ma energię, również my sami. I teraz niezwykle ważne jest to, żeby dbać o to, jakiego rodzaju my jesteśmy tą energią. Bo jeżeli my wpadamy w takie stany jak na przykład depresja, gniew, złość, apatia, smutek, zwątpienie, no to nasze emocje są to emocje niskowibracyjne, czyli one wiążą się z taką częstotliwością, która jest naprawdę niska. A kiedy jesteśmy na tych niskich wibracjach, co się wtedy dzieje w naszym życiu? No właśnie dzieje się to, że przyciągamy do siebie niewłaściwe okoliczności, czyli okoliczności, które też znajdują się na tych niskich częstotliwościach. Więc jeżeli my narzekamy, jeżeli my na przykład żyjemy w lęku, w strachu, w gniewie, to dokładnie takie same rzeczy dzieją się w naszym życiu, czyli przyciągamy do siebie zdarzenia, no takie, których nie chcemy w naszym życiu. Bardzo często jest tak, że jak się czegoś boimy, to przez ten strach zaczynamy to do siebie przyciągać. To jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać. Strach ma bardzo niską częstotliwość i niską wibrację. I naszym celem jest to, żeby nie funkcjonować w tych kręgach niskowibracyjnych, ale robić wszystko, wprowadzać takie nawyki, tak dbać o ciało, o umysł, o swój duch, żeby wchodzić na te wysokie, wysokowibracyjne uczucia, odczucia, emocje. A jakie to są emocje? No to na pewno są te wszystkie takie, których my chcemy w swoim życiu, czyli to są emocje związane z miłością, z radością, tak? Czyli wszystko to, co jest dla nas takie piękne, takie błogie. Jak to robić? No przede wszystkim trzeba zacząć kontrolować swoje emocje i zapytać siebie czasami w ciągu dnia, jak ja się czuję dzisiaj, jakiego rodzaju to jest emocja, czy to też nie chodzi o to, żeby te emocje starać się w sobie od razu tam zadusić, stłamsić. Bardzo ważna jest ta uważność, bardzo ważne jest to, żebyśmy my nawiązywali kontakt z samym sobą i czuli, co się w nas dzieje. Czyli naszym takim tutaj najważniejszym krokiem jest obserwacja, jest uważność. Ogólnie te zmiany w naszym ciele, aby dążyć do tych wysokowibracyjnych emocji, zaczynamy od obserwacji. Zaczynamy od takiego treningu uważności, czyli ja pytam siebie w ciągu dnia kilkukrotnie, jak ty się czujesz, co to za emocja, co to właściwie w tobie jest. I jeżeli ja mam już świadomość, jakiego rodzaju to jest emocja, ja potrafię ją nazwać, ja potrafię ją sklasyfikować, to ja wiem, że ja teraz muszę wykonać pracę, żeby tą wibrację podnieść. Ale jeżeli, najgorsza jest taka nieświadomość, bo jeżeli ja żyję w nieświadomości, że ja nie wiem, praktycznie nie potrafię nazwać swoich emocji, nie mam z nimi kontaktu, a co gorsza, nie zatrzymuję się w ciągu mojego dnia po to, żeby sprawdzić, jak ja się czuję, no to robi się chaos. To robi się coś takiego, że jesteśmy w takim chomiczym kołowrotku, czyli cały czas napędzani przez te negatywne uczucia. Ja to nazywam takim trybem przetrwania. Bardzo wiele osób, bardzo wiele, ogromna większość, no nie wiem, czy nawet nie 90% może, żyje w trybie przetrwania, może nawet więcej niż 90%. Co ten tryb przetrwania oznacza? To oznacza, że my żyjemy w takim chaosie i w tak niskowibracyjnych emocjach już naturalnie zupełnie, że one są częścią naszego życia, są zaakceptowane i nieuświadomione, czyli problem goni problem, czyli człowiek skupia się przede wszystkim na tym, żeby rozwiązać problem. Jak rozwiąże jeden problem, bo się skupia na tym problemie, to za chwilę przyciąga kolejny problem, czyli wiąże się to z nieograniczonym stresem, zamartwianiem się. I oczywiście co się też dzieje w takim momencie, kiedy my stresujemy się, zamartwiamy, zalewamy nasz organizm hormonami stresu, a hormony stresu co robią z naszym organizmem? Oczywiście sieją spustoszenie i przede wszystkim zaniżają naszą odporność. Więc jeżeli człowiek jest zestresowany, zamartwia się, to zaczyna przyciągać oczywiście nie tylko problemy do swojego życia, o których ciągle myśli, no jak myśli, to przyciąga, tak? Tylko też zaczyna przyciągać choroby, ponieważ nie ma żadnej odporności ze względu właśnie na te hormony stresu, które w jego organizmie sieją spustoszenie. Więc chciałabym przede wszystkim, żebyście przyjrzeli się sobie, przyjrzały się sobie, jakie te emocje w Was goszczą, co tam się w Waszym wnętrzu dzieje. Czy potraficie je nazwać, czy potraficie się do nich odnieść. Jeszcze taka bardzo ważna rzecz tutaj, taką graniczącą emocją, to tak powiem jeszcze jako ciekawostkę, która rozgranicza te niskie wibracje od tych wysokich, jest emocja odwagi. Czyli wyobraźcie sobie, że chcecie podjąć się jakiegoś wysiłku, jakiegoś wyzwania, ale się boicie. Jeżeli się boicie, jesteście w strachu, zamartwiacie się i stresujecie tym, co Was może spotkać, czekać, to co się dzieje? To jesteście w tych niskowibracyjnych emocjach. W momencie, kiedy mówicie sobie, dobra, działam, podejmuję odważne działanie, idę po to, ryzykuję, idę w coś nowego, smakuję, nagle się po prostu zaczyna dziać magia, ponieważ wy wchodzicie na poziom odwagi. Wejście na poziom odwagi, moi drodzy, to jest przede wszystkim otwarcie drzwi do rozwoju mentalnego i do rozwoju osobistego. Każdy rozwój osobisty i mentalny i duchowy rozpoczyna się od otwarcia drzwi właśnie tym kluczem, który się nazywa odwaga. Czyli tak długo jak się boicie, chowacie, wstydzicie, stresujecie, zamartwiacie, nie jesteście pewni kolejnego kroku, tak długo drzwi do wysokowibracyjnych emocji, do rozwoju osobistego są przed Wami zamknięte. To oczywiście nie oznacza, że nie możecie na co dzień czuć tych emocji wysokowibracyjnych, bo miłość, radość, przecież ona się przydarza każdemu z nas, niezależnie od tego, jaki prowadzi ten tryb życia, schemat, tylko że w im trudniejszych warunkach funkcjonujemy, mówiąc trudniejsze warunki, mam na myśli te niskie wibracje, tym rzadziej mamy dostęp do tych jednak wysokowibracyjnych emocji. Tutaj w rozwoju osobistym i duchowym i w ogóle w transformacji, jeżeli myślicie o tym, żeby przejść na przykład z uwikłania w jakiś schemat, który Wam ciąży, tak? Czyli jesteście na przykład w pracy, której nie znosicie, albo jesteście no, w takich warunkach, w których nie chcecie być, prawda? Czyli nie jesteście spełnione w ogóle zawodowo, chcecie robić coś, co jest waszą pasją, waszym talentem, ale może nie wiecie, co jest waszym talentem, albo wiecie, a wstydzicie się postawić ten pierwszy krok, albo boicie, albo macie zbyt duży chaos, więc jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że marzycie o transformacji, to od razu mówię, że nie ma innej drogi niż poprzez ten klucz, który się nazywa odwaga i on otwiera właśnie te drzwi do rozwoju. Nie jest ważna perfekcja w działaniu, nie jest ważne, jak perfekcyjnie ten krok postawicie. Nawet nie jest ważne, czy perfekcyjnie po prostu wybierzecie tą drogę od razu, natomiast jest ważne postawienie samego kroku. Dlaczego? Ponieważ to otwiera nam takie kanały energetyczne, ten dostęp do naszych potencjałów, do naszych możliwości. Robiąc krok, nawet czasami nieważne jest jaki to krok, ale robiąc ten krok, my otwieramy się na nowe. Mówimy, dajemy sygnał sobie, samym swojej duszy, otwieram się, idę, patrz, postawiłam pierwszy krok, pomóż mi, pokaż mi, jakie są kolejne etapy, gdzie są te drzwi, które mają się dla mnie otworzyć. Czyli my nawiązujemy kontakt z naszą duszą poprzez postawienie pierwszego kroku. Więc zawsze jak się wahacie, zawsze jak się boicie, to pomyślcie sobie, że sam krok jest ważniejszy od tego, żeby to był taki idealny wybór, bo to sprawia, że zmienia się chemia w waszym organizmie na taką do działania, do tego, że idę do przodu. To jest sygnał dla was, że coś się zaczyna, że zaczyna się zmiana. Wielu z nas niestety boi się zmiany, kojarzy im się to po prostu z czymś, z ogromnym poziomem stresu, strachu, no i gdzieś tam podświadomie po prostu cały czas piętrzą się te wymówki, żeby nie działać, żeby nie podejmować tego kroku, bo to jest zagrożenie. A to jest po prostu nieprawda. Nie ma zmiany, nie ma rozwoju bez podjęcia ryzyka, bez odważnego kroku do przodu, pierwszego, nawet może takiego, który nie jest do końca jakiś idealnie przemyślany, ale jednak jest to krok w kierunku spełnienia. Więc tutaj najważniejsze, żeby się nie bać i to jest pierwsza rzecz. I wtedy zaczynamy mieć dostęp do tego, żeby się wspinać po tej drabince. Słuchajcie, jest jeszcze druga kwestia, bo oczywiście to jest temat wibracji, który tak pokrótce wyjaśniłam, że my, nasze działania, emocje, to co myślimy, każda nasza myśl, każde nasze działanie, każda nasza emocja wysyła energię. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy kontrolowały to, co mamy w głowie, to, o czym myślimy, czy myślimy o sobie dobrze, czy myślimy o sobie negatywnie, to, jakie działania podejmujemy, czy to są działania, które są z poziomu strachu, czy to są działania, które są z poziomu odwagi, no i kontrola emocji, tak? Czyli sprawdzam, jak ja się czuję, nazywam to i przekształcam to w coś innego. To, czego ja uczę na moich mentoringach i indywidualnych, i grupowych, słuchajcie, to jest przede wszystkim to, jakie nawyki zacząć wprowadzać od dziś, dzisiaj, żeby zaczynać odczuwać tą zmianę w kierunku podnoszenia konsekwentnie wibracji. Czyli uczę tego, jakie działania, jakie nawyki, jakie techniki, jakie ćwiczenia tutaj mają zastosowanie, żeby zacząć te wibracje w swoim życiu podnosić. To jest kluczowe do rozwoju, oczywiście poza tą pewnością siebie, o której też mówiłyśmy na ostatnim spotkaniu. Oczywiście pewność siebie jest mega ważna, ale tutaj niezwykle ważne jest to, jak my się czujemy na co dzień, czy my umiemy zadbać o ciało, o duszę, o ten nasz poziom energetyczny, bo jeżeli nie, no to jak my mamy mieć siłę do tego, żeby podejmować kroki ku tej wymarzonej przyszłości? Jak my mamy zrealizować swój potencjał? Jak my mamy po to sięgnąć, kiedy my czujemy się jak wrak człowieka, kiedy my po prostu Patrzymy w lustro i nie chce nam się na siebie patrzeć? No nie. Przede wszystkim najpierw trzeba się zebrać w sobie, żeby mieć tą siłę do działania, żeby pójść po to, żeby sięgnąć po to, więc my zaczynamy od najpierw kumulowania energii, podnoszenia jej w sobie. Codziennie czuję się lepiej, codziennie jest mocniej i mocniej i dopiero jak ja dbam o ten potencjał energetyczny, to ja mam siłę, żeby podjąć tę decyzję, żeby zrobić coś dla siebie, żeby pójść w kierunku realizacji tego potencjału. Więc dlatego dzisiejszy temat, który poruszyłam z Wami, jest tak niesamowicie ważny. Bardzo serdecznie Was zapraszam na moje mentoringi. Tam się dzieją naprawdę cuda, dlatego że kobiety odzyskują swoją moc, podnoszą swoje wibracje, podnoszą ten profil swój energetyczny i wiecie, co się wtedy dzieje? Zaczynają się pojawiać możliwości w ich życiu, bo jeżeli my podnosimy wibracje i nasz poziom energetyczny, to my wchodzimy na inny pułap energetyczny, ten wyższy, a tam co jest? Czekają na nas nowe możliwości, takie wymarzone, nagle są zbiegi okoliczności, nagle ktoś się odezwał, nagle ktoś się pojawił i cała droga zaczyna się układać, a naszym celem jest nie dojście tu, tu czy tu. Naszym celem jest dojście tam, najwyżej, najwyżej jak się tylko da, bo tam jest finał w postaci realizacji naszego super potencjału. I tego Wam wszystkim życzę, żebyście zrealizowali swój potencjał w 100% i przede wszystkim nie bały się sięgać po to. Wiedzieć, co to jest, co to za potencjał, co to za talent i iść po to odważnie. Dla wszystkich tych, którzy chcą zapisać się do mojej grupy lub na mentoringi indywidualne, link umieszczam na dole. Pozdrawiam Was serdecznie i oczywiście niedługo lekcja trzecia, tak żebyśmy przeszły przez wszystkie 8 kroków transformacji, które ja znam, które ja przeszłam, które doprowadziły mnie do życia, za które bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję Wam serdecznie, miłego dnia, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.